Finansowe Sensacje Tygodnia, czyli subiektywnie o finansach do słuchania. Nazywam się Maciej Samcik i jestem twórcą blogu Subiektywnie o Finansach. Piszemy o wpadkach banków, recenzujemy produkty finansowe, interweniujemy w sprawach czytelników i pomagamy lokować oszczędności. W podcaście Finansowe Sensacje Tygodnia mówimy o tym, co nas najbardziej wkurzyło lub ucieszyło spośród wydarzeń dziejących się wokół naszych portfeli. Nie tylko tych opisywanych na Subiektywnie o Finansach. Zapraszam! Dzień dobry, dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Finansowe Sensacje Tygodnia. Jest ze mną Maciek Bednarek, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, cześć Maćku.
Czołem i będziemy oczywiście jak co tydzień omawiać sprawy ważne dla świata Waszych pieniędzy i Waszych portfeli. A o czym konkretnie będziemy rozmawiać? Oto lista naszych dzisiejszych tematów. Znów coś dziwnego w oprocentowaniu depozytów. Tesla obniża ceny w Polsce. Elektryki wreszcie się opłacają? Czy polskie banki dyskryminują Polaków? Zaczynamy od sprawy, która może zainteresować najszerszą grupę słuchaczy finansowych sensacji tygodnia, a więc od oprocentowania depozytów. Maciek Bednarek um, przygląda się depozytom właściwie non-stop, natomiast raz w miesiącu robi takie podsumowanie, w którym wyświetla trendy, które obowiązują na tym rynku, co ma Wam oczywiście pomóc w podjęciu najlepszych decyzji finansowych, jeśli chodzi o deponowanie Waszych pieniędzy. Co w tym miesiącu zaskoczyło Maćka Bednarka? Temat tygodnia. Maćku, w zeszłym miesiącu, o ile pamiętam, pojawiło się małe zaskoczenie w Twoich statystykach, polegające na tym, że mimo ogólnie spadających rynkowych stóp procentowych albo co najmniej płaskich, banki zaczęły, właściwie może źle powiedziałem, że zaczęły podwyższać oprocentowanie depozytów, ale wzrosło średnio oprocentowanie depozytów, co oznacza, że no, trend się zaczął zmieniać. No i zaczę- zastanawialiśmy się wtedy, czy to jest chwilowe, czy też y, rzeczywiście początek jakiegoś nowego trendu. No, minął miesiąc i, i, i co? Ciąg dalszy, czy też wracamy do trendu spadkowego, jeśli chodzi o oprocentowanie depozytów?
W kwietniu aż dwa e, zaskoczenia, dwa ciekawe trendy. E, a wracając jeszcze do twojego przypomnienia, tak co się w marcu wydarzyło, e, ja odnotowałem lekki wzrost oprocentowania, średniego oprocentowania lokat rocznych, bo lokaty kwartalne spadały, i tylko, tylko rocznych.
Tylko rocznych. Mhm.
Natomiast, tak jak powiedziałeś, stopy rynkowe, WIBOR płaskie, stopa N B P płaska cały czas, pięć przecinek siedemdziesiąt pięć. No inflacja nam opada, ta dynamika, natomiast jeżeli szukałbym już jakiejś korelacji między oprocentowaniem depozytów bankowych a jakimś innym wskaźnikiem, no właśnie bym wskazywał, kiedyś to liczyłem, sprawdzałem jak to, jak to w przeszłości było, to była pewna korelacja z, ze stopą referencyjną Narodowego Banku Polskiego. No a tutaj mamy tak, no mieliśmy od paru miesięcy ten trend spadkowy, jeśli chodzi o oprocentowanie. W marcu takie, taki wyjątek od tego trendu, no a w kwietniu, no właśnie jestem świeżo po, po zebraniu danych z rynku i mam zaskoczenia dwa. Pierwsze to jest oprocentowanie, które nie tylko w przypadku depozytów rocznych jak w marcu, ale również kwartalnych wzrosło. Ja może przypomnę tutaj cyferki. Depozyty kwartalne trzymiesięczne. W marcu to było trzy przecinek siedemdziesiąt siedem, w kwietniu trzy przecinek osiemdziesiąt dziewięć, czyli jak na miesięczną zmianę całkiem, całkiem dużo.
Czyli jak wam, jeśli wasz bank nie płaci tych prawie czterech procent, to znaczy, że może czas zmienić bank.
Tak, tak, tak. To jest taki benchmark, to te cztery procent, no to powinno być co najmniej. Natomiast w przypadku depozytów rocznych w marcu to było trzy przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent, a w kwietniu trzy przecinek siedemdziesiąt dwa. W mniejszej skali te roczne wzrosły, ale pamiętajmy, że w marcu już, już na, na, na.
No i w przypadku rocznych to już właśnie jest drugi miesiąc z rzędu, więc chyba coś się zaczyna dziać w bankach.
Mhm. No ale właśnie co? Jeżeli powiedzieliśmy sobie o tych wskaźnikach, które coś dziwnego.
<laughs> Coś dziwnego.
No, jest kilka sytuacji, kiedy banki potrzebują depozytów. Pierwsza rzecz to jest, no właściwie ona nie zależy od sytuacji makro, od sytuacji rynkowej, to po prostu jest marketing, to jest sposób na przyciągnięcie nowych klientów. Tak, damy, damy jakiś promocyjny depozyt dla nowych klientów, czy na nowe środki, tak żeby bardziej sprawić, żeby klienci z tym konkretnym bankiem się czuli bardziej związani. No to jest taki, taki zachęcający sposób, tak, ale to mogą być inne metody, na przykład, nie wiem, jakaś premia za założenie konta, no ja to, ja to stawiam na równi. A dwa, drugi, drugi czynnik ważny to jest sytuacja płynnościowa, czyli no jeżeli banki się spodziewają wzrostu akcji kredytowej, no to wtedy muszą te, te relacje kredytów do depozytów zwiększyć, tak? Bardziej, bardziej równoważyć. Od zeszłego roku ten wskaźnik można powiedzieć, jest na, bardzo nadpłynny, to jest poniżej siedemdziesiąt procent, czyli relacja depozytów do kredytów. Kredytów jest siedemdziesiąt procent, tak w relacji do stu procent depozytów, tak dobrze to?
Czyli banki mają miejsce na zwiększanie akcji kredytowej, tak naprawdę na to tych naszych pieniędzy nie powinny potrzebować.
No właśnie.
Przynajmniej na razie.
Hmm, przynajmniej, tak, być może spodziewane uruchomienie nowego programu mieszkaniowego, dopłaty do, do oprocentowania, kredyt na start, kredyt mieszkaniowy na start, być może tak. No, natomiast no, no, jest ta, jest ta, ta, ten bufor banki mają, więc być może to wynika z tego, że nie wszystkie banki mają taką samą sytuację płynnościową i, i niektóre właśnie próbują tym lepszym oprocentowaniem przyciągnąć klientów.
No tak, limity prawdopodobnie będą dość ścisłe, na, jeśli chodzi o wartość możliwych do udzielania tych kredytów preferencyjnych w skali roku, więc tutaj jeśli chodzi o cały rynek, to zapewne nie grozi bankom brak płynności z tego powodu, ale rzeczywiście może niektóre z banków mają trochę mniejszą tę nadpłynność i chcą coś z tym zrobić. Ja widzę jeszcze jeden potencjalny powód, mianowicie być może banki się po prostu spodziewają wzrostu inflacji, a jeśli się spodziewają wzrostu inflacji, to być może też no, wydaje im się, że cena rynkowa pieniądza pójdzie w górę. Pewnie może być też tak, że pozyskują ten pieniądz po prostu dzisiaj, jak sądzą, po promocyjnej cenie, po to, żeby nie musieć później płacić za niego więcej. Ale no, jest to o, o tyle no, dziwne, że jednak podwyżek stóp procentowych w Polsce raczej nikt się nie spodziewa, tych oficjalnych N B P-owskich, a to one mają stosunkowo największy wpływ na cenę pieniądza. Inflacja też ma, ale, ale stopy procentowe Banku Centralnego mają wpływ większy.
Drugie zaskoczenie też jest związane z sytuacją płynnościową, no przynajmniej należałoby to łączyć. Chodzi o, o to, że banki nie, nie, nie tylko dają nam troszkę lepszy procent, niektóre banki oczywiście, bo my, my tutaj mówimy o średniej, ale godzą się na to, żebyśmy przynieśli do banków więcej pieniędzy. Tak, no bo kiedyś z tymi y, promocyjnymi depozytami był taki problem, że no fajny procent, ale dwadzieścia pięć tysięcy można ulokować.
Nie dość, że na krótko, tak, to jeszcze mało pieniędzy można przynieść.
I jeszcze na krótko, tak. Tak, a ja kilka dni temu opublikowałem w Subiektywnie o Finansach artykuł o, no właśnie o takim działaniu Toyota Banku. To jest mniejszy taki specjalistyczny bank. Może on ma jakieś większe potrzeby płynnościowe niż inny i, i być może stąd ta decyzja. Bank pozwolił, zwiększył z czterystu tysięcy do aż miliona złotych maksymalną kwotę depozytu, więc no, no to była ciekawa zmiana. Ale teraz jak przejrzałem sobie ofertę no, wszystkich banków uniwersalnych, banków komercyjnych, no to się okazuje, że tego jest więcej. Już Credit Agricole Kilka miesięcy temu ze stu pięćdziesięciu do trzystu tysięcy zwiększył ten limit. Velobank niedawno zmienił ofertę lokaty na nowe środki, tam zmienił w ogóle okresy, na jakie można lokaty zakładać, ale przy okazji ze stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy zwiększył maksymalną kwotę o trzydzieści tysięcy. I w BOŚ Banku też, też zmiana. Też chodzi o lokatę na nowe środki i do tej pory było, maksymalna kwota to było sto tysięcy złotych, a teraz pojawia się informacja, że po prostu do wysokości wolnych środków, jeżeli klient przyniesie po prostu nadwyżkę tego, co, co miał do tej pory, no to właściwie może przynieść nieograniczoną ilość pieniędzy. Więc bardzo ciekawe zmiany.
No to, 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 to ostatnie mi się nawet podoba. Zdecydowanie dobra zmiana, jeśli chodzi o ten parametr, bo to, ta, ta ograniczanie kwoty, którą można przynieść do banku na określone oprocentowanie, to była, to był jeden z głównych problemów zawsze z mojego punktu widzenia. I szczerze mówiąc, na tym chyba jechały obligacje skarbowe, ich popularność dzięki temu rosła bardzo mocno, bo, bo o ile w bankach takie promocyjne oprocentowanie właśnie zawsze było ograniczone do dwudziestu, pięćdziesięciu tysięcy albo tego typu kwot, no to w obligacjach skarbowych mogę trzymać dowolne pieniądze, nikt mnie nie pyta, czy to są nowe środki, czy stare środki, czy jestem nowym klientem, czy starym klientem.
Maciek, a może powodem jest to, że banki próbują przyciągnąć właśnie zamożniejszych klientów. Z badań takich rynkowych, dość świeżych wynika, że powyżej stu tysięcy złotych oszczędności ma jakieś dziesięć procent Polaków i być może o ten, o ten kawałek tortu jest walka.
No to, był, to też byłaby dobra wiadomość, bo to by oznaczało, że banki rzeczywiście zaczynają dostrzegać klienta przez pryzmat takiej, no nie, nie tylko poszczególnych produktów, ale też ogólnej relacji z nim, czyli y, jeśli bardzo zadowolę klienta, który ma dużo pieniędzy, to prawdopodobnie jako bank zyskam na to, na tym więcej niż gdybym zadowolił klienta, który ma mało pieniędzy.
No tak, taki klient jak weźmie kredyt, to pewnie większy, jak weźmie kartę kredytową, to z większym limitem.
Stosunkowo często ma firmę, więc być może przeniesie też konto firmowe, a, a, a konto fir- konta firmowe, ogólnie rzecz biorąc, o, y, produkty dla firm to z punktu widzenia banków są kury znoszące złote jajka. No, dużo się dzieje, jak widzę, w bankach i trzeba powiedzieć, że to są w większości zmiana, zmiany w, dobrych, w dobrym kierunku, więc z niemałą przyjemnością Wam o tym opowiadamy i odsyłamy do Subiektywnie o Finansach po szczegóły. Jeśli będziecie potrzebowali znaleźć najlepszą lokatę, to sprawdzajcie nasze rankingi na stronie w w w kropka subiektywnie o finansach kropka p l, a my biegniemy dalej. Biegniemy nadal w kierunku waszych pieniędzy, ale tym razem na rynku motoryzacyjnym.
Liczba tygodnia. Nasza liczba tygodnia to dzisiaj sto siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Jest to nowa cena, którą trzeba zapłacić za auto marki Tesla w Polsce. No tak naprawdę to, to auto jest droższe, bo kosztuje sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, natomiast prawie dziewiętnaście tysięcy można odzyskać z takiego programu rządowego Mój Elektryk. W związku z czym finalnie za to auto właśnie teraz tyle zapłacimy po ostatniej obniżce, którą Tesla zaordynowała polskim odbiorcom, nie polskim klientom, zresztą nie tylko polskim, bo Tesla już po raz kolejny obniża na całym świecie ceny swoich samochodów. No chodzi o to, żeby po prostu się lepiej sprzedawały, bo odkąd wjechała na rynek chińska konkurencja, no i też powiedzmy sobie szczerze, europejskie koncerny, które coraz w coraz większym stopniu wchodzą na rynek aut elektrycznych, no Tesli jest coraz trudniej sprzedawać nowe samochody. Dlaczego o tym mówię? sto siedemdziesiąt sześć tysięcy to nie są małe pieniądze i myślę, że większość z was nie dałaby tyle pieniędzy za samochód. To Ma-, Ma-, Maćku, zapłaciłbyś sto siedemdziesiąt sześć tysięcy za coś, co ma cztery koła i macie przewieźć z punktu A do punktu B?
Raczej nie.
No właśnie, to jest...
Wolę, wolałbym te pieniądze na coś innego przeznaczyć.
No właśnie, no to, to jest oczywiście pytanie, na które każdy ma swoją odpowiedź, bo są ludzie, którzy po prostu z jeżdżenia samochodem czerpią wielką przyjemność i są w stanie za takie cudo zapłacić dowolne pieniądze. Natomiast jest też prawdą, że te sto siedemdziesiąt pięć tysięcy to jest no, cena porównywalna z takim przeciętnym, niezłym, dobrym, sam-, nowym samochodem benzynowym. I to jest nowość i o tym chciałem powiedzieć. My mamy, mamy sytuację, w której samochody elektryczne nie kosztują już co do zasady dużo więcej niż auta benzynowe i to, to czyni pewien dylemat dla kogoś, kto chciałby kupić nowy samochód, jeśli w ogóle rozważa zakup nówki sztuki, tak? No bo są ludzie, którzy jednak preferują ten model biznesowy, który polega na kupnie autu, auta, które ma już trzy lata i ten największy spadek wartości za sobą. Ale jeśli ktoś kombinuje, żeby kupić nowy samochód, no i ma te prawie dwieście tysięcy złotych, żeby, żeby sobie taką nówkę sztukę sprawić, to, to ma dylemat, bo ma w podobnej cenie auta elektryczne, na przykład Tesla i, w, i auto benzynowe. Zacząłem się zastanawiać, znaczy, czy, czy przypadkiem nie jesteśmy już w tym miejscu, w którym samochód elektryczny zaczyna się opłacać. Przy cenie takiego typowego paliwa do auta benzynowego na poziomie sześć złotych sześćdziesiąt groszy i przy przeciętnym spalaniu rzędu tam dziesięć litrów na sto kilometrów, dzisiaj za przejechanie sto, stu kilometrów autem tradycyjnym płacimy jakieś tam pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć złotych.
W przypadku auta elektrycznego przejechanie stu kilometrów złotych kosztuje w zależności od tego, na jaką trafimy ładowarkę, szybką czy wolną, no i jakiej sieci, to jest od trzydziestu do sześćdziesięciu złotych powiedzmy. Czyli możemy zatankować, zatankować w cudzysłowie auto elektryczne za trzydzieści złotych per sto kilometrów, no albo za sześćdziesiąt. W przypadku benzynowych przypominam, że to jest pięćdziesiąt cztery złote. Teoretycznie więc jeśli tankujemy tanio albo mamy na przykład własny prąd z fotowoltaiki, to wtedy on jest za darmo. Możemy od kilku do kilkunastu tysięcy złotych w skali roku, przepraszam, w skali trzech lat, takiego w takim typowym cyklu używania samochodu przez kogoś, kto kupuje nówki sztuki, możemy zaoszczędzić na aucie elektrycznym od, nie wiem, sześciu tysięcy do dwudziestu kilku tysięcy złotych na paliwie. Na tym, że, że możemy taniej je w cudzysłowie zatankować niż auto benzynowe. No i z tego punktu widzenia wydaje się, że auto elektryczne już mogą, może być alternatywą dla auta benzynowego. Byłoby tak, gdyby nie jeden szczegół, o którym chciałbym powiedzieć. Właściwie dwa szczegóły. Pierwszy to jest kwestia ubezpieczenia, które w przypadku aut elektrycznych jest jednak droższe niż w przypadku zwykłych, chociaż po drugiej stronie są koszty serwisu, które są znacznie niższe, no bo w aucie elektrycznym w zasadzie nie ma się co popsuć, więc jakby no, nie, nie jeździmy z nimi, z takim autem do mechanika i na tym oszczędzamy. Natomiast takim głównym punktem jest kwestia amortyzacji, czyli spadku wartości pojazdu. W przypadku aut elektrycznych ten spadek wartości jest znacznie szybszy niż w przypadku aut tradycyjnych. I to jest różnica rzędu dziesięć do piętnastu procent. Czyli jeśli klasyczne auto w trzy lata straci na wartości między trzydzieści a trzydzieści pięć procent, to auto elektryczne między czterdzieści a pięćdziesiąt procent. Są nawet modele, które ponad pięćdziesiąt procent wartości rynkowej tracą w pół roku, w, w trzy lata, przepraszam. No i to wynika oczywiście z faktu, że te auta mają mniejszą żywotność. O ile takim autem tradycyjnym spalinowym pewnie pojeździmy, jak dobrze pójdzie dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, no to auto elektryczne żywotność baterii ma znacznie mniej długoterminową, no i to odbija się na tak zwanej wartości rezydualnej samochodu. Mamy więc sytuację, w której auto elektryczne już niekoniecznie musi być droższe od spalinowego i jego tankowanie niekoniecznie musi być droższe od spalinowego, a przeważnie jest tańsze. Możemy zaoszczędzić od kilku do kilkunastu tysięcy złotych w ciągu kilku lat na tankowaniu, w cudzysłowie, ale niestety wciąż rentowność tego przedsięwzięcia zabija sprawa wartości rezydualnej.
Jeszcze jedną taką ciekawostkę dopowiem, nie do końca na temat, natomiast Maćku, powiedziałeś o tym takim trzyletnim cyklu życia samochodu, tak? W przypadku osób, które no po prostu lubią się przesiadać. Tu mam taką dobrą wiadomość, jeżeli, a, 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 ten, a te trzy lata y, wzięły się chyba albo przede wszystkim z cyklu życia leasingu takiego klasycznego. Bierzemy na trzy lata zazwyczaj, potem wymieniamy i, i tak dalej.
Jest bardzo dużo trzyletnich aut potem do kupienia na rynku, tak?
<laughs> Tak, tak, dokładnie.
Tych poleasingowych właśnie.
A ta dobra wiadomość jest taka, że w końcu chyba w tym roku doczekamy się zmiany przepisów, bo do tej pory leasing trzeba było, umowę leasingową trzeba było podpisać w formie papierowej, tak? To po prostu przeżytek. Wszystko, wszystko można już zrobić właściwie w internecie, a ten leasing po prostu w przepisach był, był traktowany jak taki, taki dinozaur.
W leasingu nie działał podpis elektroniczny w ogóle.
Dokładnie.
No i nie działa nadal, tak szczerze mówiąc.
Teraz, teraz, teraz po prostu zdanie, że musi być zachowana forma pisemna, zastępuje się, że musi być zachowana forma dokumentowa. Jak wiadomo, dokument może być również cyfrowy, także w tym roku pewnie będzie troszkę łatwiej.
Bo ile to już lat branża leasingowa narzeka.
Od, od dwutysięcznego roku jest walka o to.
No właśnie. I to jedno zdanie. Słuchajcie, to jedno zdanie, dwadzieścia, mniej więcej dwadzieścia pięć lat trzeba było walczyć, żeby to jedno zdanie wywalczyć.
Znaczy, było. Jest projekt, tak? To jeszcze nie weszło. <laughs> Może się, może się okaże, że no,
A, no, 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 no. Dlatego mówię dwadzieścia pięć, bo to dopiero pewnie w przyszłym roku wejdzie w życie.
pewnie tak.
No dobrze, czyli leasing auta elektrycznego też będzie nowoczesny. Hurra, hurra, hurra. Temat aut elektrycznych oczywiście jest rozgrzewający, są przeciwnicy, są zwolennicy, każdy ma swoje argumenty. Natomiast ważna informacja jest taka, że w zasadzie od, od strony finansowej to już nie jest takie wielkie zagadnienie, mianowicie jeśli ktoś lubi auto elektryczne, to zapłaci może trochę więcej, może trochę mniej za takie auto i będzie go ono kosztowało, biorąc pod uwagę eksploatację i spadek wartości, pewnie troszkę, albo porównywalnie do auta spalinowego, pewnie nie będzie to jakiś tam porażająco dobry wynik, ale z całą pewnością to już nie jest tak, że auto elektryczne jest wyłącznie dla ludzi, którzy nie mają co robić z pieniędzmi i uwielbiają je tracić.
A pamiętasz taką dyskusję jeszcze auta benzynowe i, i diesle?
A, pamiętam.
To też, to też była dyskusja, tak? No, generalnie diesle były droższe, ale było tańsze, tańsza eksploatacja, to tańsze paliwo. A teraz? No.
No właśnie, ciekawe, czy nie będzie, czy znowu będzie tak, że te auta spalinowe po prostu okażą się niezniszczalne i wymiotą z rynku kolejną innowację technologiczną, czyli samochody elektryczne. Nie chce mi się w to wierzyć, powiem szczerze, ale do, do tematu aut elektrycznych na pewno będziemy wracali. A teraz wracamy na rynek bankowy, czyli przyjrzymy się temu, kogo polskie banki dyskryminują. Dwie strony medalu. Pamiętam, że kilka tygodni temu, i te, wy też na pewno pamiętacie, była taka głośna inba spowodowana zmianą prowizji w mBanku. Oczywiście tam chodzi...
Inba, inba. Nie słuchają nas tylko młodzi ludzie. <laughs> Powiedz, co to znaczy.
No, awantura, awantura, no.
Chociaż to... <laughs>
<laughs> Dotyczyło to oczywiście przede wszystkim temu, te, tego, że w tych podstawowych pakietach wzrosły ceny związane z obsługą gotówki, czyli na przykład dostęp do bankomatów. Natomiast był też taki wątek, który my go niechętnie poruszaliśmy w Subiektywnie o Finansach, no bo on jest bardziej złożony niż wygląda na pierwszy rzut oka, a, ale on bardzo mocno rozgrzał internautów w ogóle w całej sieci, mianowicie to, że te podwyżki, one w większym stopniu dotyczyły Polaków niż obywateli Ukrainy.
To znaczy właściwie nie dotyczyły obywateli Ukrainy, tak? Ponieważ Ukraińcy mogli w mBanku korzystać z takiego innego rachunku, trochę takiego, który przypominał te, te podstawowe rachunki płatnicze, czyli no właściwie podstawowe usługi za darmo w tym koncie można, można mieć. I, i tak to było, natomiast no, no, internauci, klienci mBanku, czy w ogóle banków, no się troszkę zdenerwowali, troszkę inaczej może odczytali to, no i co? Mamy dyskryminację, tak?
No i, ma, i, i, i postanowiłeś jeszcze dodatkowo ludzi zdenerwować. Napisałeś taki artykuł Subiektywnie o Finansach, taki felieton, w którym opowiedziałeś o różnych innych przypadkach dyskryminacji. Okazuje się, że to nie jest jedyna taka sytuacja, w której ktoś jest dyskryminowany. Akurat ta była bardzo głośna, ale opowiedz, jakie są inne.
A czy to jest mój subiektywny ranking, czy, czy lista?
Ranking dyskryminacji bankowych?
No, finansowych, tak? No bo można spotkać również na rynku ubezpieczeniowym, na przykład, tak, jak już jesteśmy na nim, no to na przykład młody kierowca. Młody, który jeździ świetnie, lepiej od doświadczonego, ale musi płacić za O C więcej, tylko z racji wieku. A na rynku bankowym, no to mamy dyskryminację ze względu na przykład na płeć. Tutaj banki oczywiście powiedzą absolutnie nie ma czegoś takiego, ale do nas docierały takie sygnały, opisywaliśmy różne historie, że kobieta, mężczyzna, małżeństwo, takie same dochody, idą po kartę kredytową, a tutaj limit kredytowy dla mężczyzna, dla mężczyzny znacznie wyższy. Są produkty, które faworyzują na przykład młodych ludzi, dzieci. No tutaj nie wiem, czy ja tutaj włożyłem kij w mrowisko, twierdząc, że dzieci też powinny płacić za konta. Nie, nie do końca mi o to chodziło, tak? Chodzi o to, żeby uczyć je mechanizmów. To znaczy, że jeżeli bank daje konto za darmo, przynajmniej tak reklamuje, ale wymaga od nas tego, że nie wiem, zapłacimy kartą pięć, dziesięć razy, czy, czy będziemy przelewać pensję, to chodzi o to, żeby dzieci też się uczyły tego mechanizmu, tak? Oczywiście nie powinny płacić tyle, tyle samo i wykonywać tyle samo transakcji, co dorosłe, ale powinniśmy no właśnie tego, tego systemu nauczyć, żeby się nie zdziwiło, że, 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 że nagle, nagle trzeba płacić, a wcześniej wszystko było za darmo.
Rozumiem, Maciek, że ty widziałeś ten, ten materiał, który, który, któraś z fundacji opublikowała taki, takie badanie, z którego wynikało, że pięćdziesiąt chyba cztery procent Polaków to są populiści, czyli są bardzo podatni na populizm, a, a jedną z ważnych cech takiego populizmu jest to, że wszystko powinno być za darmo i I dlaczego mam płacić za co, bankowi za to, że przechowuje moje pieniądze? Czyli co, uczymy dzieci, żeby, że nie ma darmowych obiadów?
Tak, banki, banki przyłożyły do tego rękę wiele lat temu, właśnie oferując wszystko za darmo, mówiąc, że no właśnie, skoro klient przynosi pieniądze, bank może tymi pieniędzmi obracać, no to, no to nie wolno brać pieniędzy, ale czasy się zmieniły i się okazuje, że wszystko jest płatne. Ja tak uważam. No dlaczego, to, dlaczego nie ma mm, jakiejś akcji hejtującej Netflix za to, że pobiera opłaty? Dlaczego? Bank musi płacić za infrastrukturę, żeby ona była bezpieczna. Od banków się wymaga coraz więcej. Banki stają się jakimś takim, takim miejscem potwierdzania na, naszej tożsamości. Na tej infrastrukturze żyje coraz więcej firm. Więc to na nich, na nich to spoczywa. Więc za, za konta powinniśmy płacić. No,
No to jest, to znaczy to jest bardzo ważny punkt sporu, bo ja z czytelnikami bardzo często o tym rozmawiam, jak komentuję teksty w Subiektywnie o Finansach, to jest tak, że część ludzi uważa, że rzeczywiście jeśli bank przechowuje moje pieniądze, to wszystkie usługi powinienem mieć, mieć darmowe, ale no, z drugiej strony też trzeba powiedzieć, że niektóre z tych usług to są naprawdę nowoczesne, wygodne usługi. To, że mogę sobie włożyć kartę do telefonu, płacić telefonem, przelewać pieniądze przez internet, no to czy, czy wręcz mobilnie, że, nie wiem, logować się do urzędu przez mObywatela za pomocą albo przez aplikację bankową. No to jest, to są, to są usługi, które powiedzmy, no niekoniecznie bank musiałby je dostarczać.
to prawda. Jeżeli ludzie mówią, że skoro przechowujemy pieniądze, to bank powinien dać nam wszystko za darmo. Nie. Za przechowywanie depozytów, oszczędności bank powinien zapłacić dobry procent po prostu za depozyt. I
No ale tu, tu, tu chyba jest też pies pogrzebany, mianowicie ten procent, który bank płaci za depozyt, przeważnie nie jest dobry. <laughs> Tu jest problem.
Okej, zgadzam się, natomiast jeżeli mówimy o jakiejś dyskryminacji, czy w ogóle niesprawiedliwości, to ja bym powiedział, dlaczego środki na kontach osobistych są nieoprocentowane.
No właśnie, to jest, o i to jest wielki problem, bo rzeczywiście na tym banki zgarniają gigantyczne pieniądze. No ale myślę, że to będzie temat naszych kolejnych rozważań. Ten odcinek finansowych sensacji tygodnia chciałbym uroczyście zamknąć i życzyć Wam dobrego tygodnia. Zbliża się najdłuższy weekend nowoczesnej Europy. Uważajcie na siebie, jeśli będziecie podróżować, i pamiętajcie o tym, że to jest też szczyt sezonu dla złodziei niestety. Pamiętajcie o tym, żeby ubezpieczyć mieszkanie, żeby zabezpieczyć drzwi, okna, jak będziecie wyjeżdżać, żeby poinformować sąsiadów o tym, że się gdzieś wybieracie. Na pewno Złodzieje będą bardzo uważnie poszukiwali mieszkań, które będzie można odwiedzić bez waszej wiedzy, więc o tym nie zapomnijcie. Wypoczywajcie bezpiecznie, spokojnie i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Finansowych Sensacji Tygodnia. Dzięki, Maćku, za Twój udział w tym podcaście.
Dziękuję, do usłyszenia.
Inne odcinki tego podcastu znajdziesz na stronie Subiektywnie o Finansach w w w kropka subiektywnie o finansach kropka p l. Zapraszam!